Cześć! Dzisiaj zajmiemy się czymś, co widzimy za każdym razem, gdy robimy zakupy, ale rzadko o tym myślimy. Chodzi o niewidzialną technologię, która sprawia, że jedzenie w sklepie wygląda tak idealnie. To opowieść o świetle, chemii i o tym, jak nasze oczy są subtelnie prowadzone w stronę najświeższych produktów. Zaczynajmy!
No właśnie, pewnie każdy choć raz zadał sobie to pytanie. Odpowiedź jest o wiele ciekawsza, niż mogłoby się wydawać. Wszystko sprowadza się do bardzo precyzyjnej inżynierii światła. I to właśnie ta zagadka poprowadzi nas przez dzisiejszą analizę.
Okej, żeby zrozumieć to genialne rozwiązanie, musimy najpierw dobrze poznać problem, z którym borykają się sklepy. A wszystko, jak się okazuje, zaczyna się na poziomie cząsteczkowym.
Kluczem do całej tej zagadki jest jedno, konkretne białko. Nazywa się mioglobina. To właśnie ono odpowiada za tę głęboką, nasyconą czerwień, której instynktownie szukamy, oceniając, czy mięso jest świeże.
I tutaj dochodzimy do sedna sprawy, co zresztą świetnie widać na tym slajdzie. Mioglobina ma jakby dwa oblicza. Kiedy ma kontakt z tlenem, zamienia się w oksymioglobinę. I to jest ten stan dobry, ta żywa, apetyczna czerwień, którą chcemy widzieć. Niestety, z czasem zaczyna się utleniać, przechodząc w stan zły, metmioglobinę, a to oznacza nieapetyczny, szaro-brązowy kolor. I to właśnie ten proces jest największym wrogiem każdego działu mięsnego.
I tu mamy zaskakujący zwrot akcji, bo okazuje się, że głównym winowajcą, który przyspiesza ten niekorzystny proces, jest światło. To samo światło, które przecież ma sprawić, że jedzenie będzie wyglądało atrakcyjnie. A ten wykres pokazuje dokładnie, o co chodzi. Zwykłe standardowe oświetlenie LED emituje bardzo dużo wysokoenergetycznego światła niebieskiego. Widać ten charakterystyczny wysoki pik. I właśnie ta energia działa jak katalizator, który gwałtownie przyspiesza proces utleniania i zamienia tę piękną czerwień w niechcianą szarość.
Dobrze. Skoro poznaliśmy już wroga, to czas najwyższy poznać bohatera tej historii. Przejdźmy więc do rozwiązania, które jest naprawdę fascynującym połączeniem fizyki, chemii i nauki o żywności.
Ten cytat idealnie podsumowuje całe to wyzwanie. Jak sprawić, żeby jedzenie wyglądało absolutnie najlepiej, a jednocześnie nie przyspieszać procesu jego psucia? To jest, bardzo delikatna równowaga.
Spójrzmy jeszcze raz na widmo tej standardowej diody. Ten wysoki, agresywny pik niebieskiego światła to jest nasz punkt wyjścia i główny problem, który trzeba było jakoś rozwiązać.
A oto i on, bohater tej opowieści, specjalnie zaprojektowane widmo Fresh Meat. Spójrzmy, jakie to jest genialne w swojej prostocie. Ten szkodliwy niebieski pik został radykalnie zredukowany, a w zamian mocno, mocno podbito pasmo głębokiej czerwieni. Jaki jest efekt? Światło, które już nie niszczy, a wręcz aktywnie chroni i podkreśla naturalny kolor produktu.
Ta tabela doskonale podsumowuje całą tę innowację. Zobaczmy. Przechodzimy od światła, które aktywnie szkodzi, do takiego, które chroni. To jest fundamentalna zmiana. Już nie chodzi tylko o to, żeby oświetlić produkt, ale o to, żeby o niego dbać za pomocą precyzyjnie dobranego widma.
I teraz robi się jeszcze ciekawiej, bo ta technologia to nie jest tylko ratunek dla stoiska z mięsem. To cała nowa filozofia oświetlania żywności w ogóle.
Okazuje się, że nie ma jednego uniwersalnego światła, które byłoby idealne dla wszystkiego. Każdy rodzaj produktu, czy to ryby, czy owoce, czy pieczywo, wymaga swojej własnej, unikalnej receptury świetlnej, żeby pokazać się z jak najlepszej strony.
Producenci oświetlenia oferują więc całą paletę takich specjalistycznych modułów. Każda z tych nazw, które tu widzimy, to inna, precyzyjnie skalibrowana mieszanka kolorów, zaprojektowana do jednego celu, żeby dany produkt wyglądał jak najświeżej i jak najsmaczniej.
I tak, moduł Fresh Meat, o którym już mówiliśmy, dba o perfekcyjną czerwień.
Później mamy oświetlenie Fish, którego zadaniem jest podkreślenie tej krystalicznej bieli i srebrzystych refleksów na łuskach.
Następnie jest moduł Fruit, który sprawia, że kolory owoców i warzyw stają się jeszcze bardziej nasycone, jeszcze bardziej żywe.
A na końcu takie perełki jak oświetlenie Gold Plus, które otula pieczywo i sery takim ciepłym, złocistym blaskiem, że wyglądają na jeszcze bardziej apetyczne.
No dobrze, podsumujmy to wszystko. Jaki jest realny wpływ tej całej technologii? Co to tak naprawdę oznacza dla sklepów i dla nas, kupujących?
Więc dlaczego supermarkety w to inwestują? Korzyści są po prostu ogromne. Produkty dłużej wyglądają atrakcyjnie, co bezpośrednio oznacza mniej marnowanej żywności. A to korzyść i dla biznesu, i dla planety. To z kolei prowadzi do większej sprzedaży i, co może najważniejsze, buduje zaufanie do jakości i świeżości danego sklepu.
A dla nas, konsumentów, oznacza to po prostu większą pewność przy zakupach. Kiedy produkty dłużej zachowują swój naturalny, świeży wygląd, łatwiej jest nam wybrać te naprawdę najlepszej jakości. To może subtelny, ale niezwykle ważny sygnał.
Więc następnym razem, gdy będziecie w supermarkecie, proponuję mały eksperyment. Spójrzcie na chwilę w górę. Zauważcie tę subtelne, może lekko różowawą poświatę nad stoiskiem mięsnym albo tę krystaliczną biel nad rybami. Bo te światła to coś więcej niż tylko oświetlenie. One opowiadają nam historię o nauce, która po cichu pracuje, by to, co trafia do naszych koszyków, było zawsze najwyższej jakości.